Witam się panu Cześciczem, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island, Evil Island Classic Mod, czyli ogólnie największy tutaj mod do tej gry. E, tutaj gramy sobie tutaj na e, wersji single player, czyli ogólnie każdą misję możemy sobie tutaj wykonać tylko jeden raz, bo potem już po wykonaniu ta misja nam znika. E, także no tutaj trzeba e, odpowiednio misję porobić, tak żeby właśnie w miarę jak najlepszą nagrodę dostać. E, to się tyczy na przykład tutaj e, tych prób, jakie będą na przykład próba droga leczenia, droga ognia. To tu z, od tego, jak ją wykonamy, zależeć będzie to, jaką nagrodę my tutaj dostaniemy. No ale już mniejsza z tym, na razie e, bierzmy się tutaj za misję kolejną. A kolejną misją tutaj jeszcze na terenach, chyba e, w sumie ostatnią, e, jeszcze na terenach tutaj e, ruin będzie zmowa przy bramie, czyli ogólnie tutaj e, taki można powiedzieć sojusz goblinów i orków, gdzie będziemy musieli sobie ich pobić. Ale dobra, dalej się bierzmy tutaj za misję, zobaczmy co, gdzie i jak, a potem wszystko się okaże. No, są wcale dobrzy nasi zwiadowcy widzieli gobliny i orki w ruinach, gdzie znaleziono wybrańca. Chcą za, e, żądać o daniny od naszej wioski, a jeśli odmówimy, zaatakują razem. Nie mają za wiele rozumu negocjacji, zajmą dużo czasu, ale lepiej nie tracić ani chwili. Idź dogadać się z ich negocjatorami. Lepiej to teraz załatwić, niż bronić wioskę później. Spoko. E, dogadamy się tam z nimi w odpowiedni sposób. E, tylko czy ja mam tutaj tych swoich dwóch najemników i e, tutaj szkieleta, tak żeby e, te negocjacje nasze przebiegały w sposób odpowiedni, bo wiecie, kurczę, tutaj akurat negocjacje muszą tutaj no w odpowiedni sposób nam przebiegać, tak żeby kurczę nam tutaj e, no odpowiednio się działo. A dlaczego to się tak długo ładuje? Ta giereczka, dobra, jest już załadowana. Tyk, siła poszła. Zaraz będziemy tutaj negocjować, słuchajcie, zaraz będziemy sobie tutaj negocjować z nimi. Gdzie to oni są? A tutaj będą, tu ich będzie, kurczę, całe, no dużo ich tu będzie. Hmm. E, dobra, na razie to idźmy sobie tutaj w tą stronę, bo no trzeba sobie tutaj dotrzeć, trzeba sobie tutaj
Kocham magię.
odpowiednio się przygotować, wiecie, do tych negocjacji.
Nie będę w stanie tam się dostać. Będzie źle. W porządku.
Nie, kur...
Mogę to zrobić. Chwileczkę.
Bardzo to jest sprawa denerwująca. No już tam kurna poleciał do niego.
Nie mam leczenia odpowiedniego też, żeby kurczę wyratować tego szkieleta.
W porządku. W porządku.
A ten kleryk też tak leczy, ja by chciał, a nie mógł. Dawaj, dawaj. No i właśnie o, o to kurwa chodziło. To było do przewidzenia, że niestety tutaj jak się rzucą, no a rzucą się niestety na pewno, no bo kurwa tutaj oczywiście mają takie agro, że no kurna musieli się rzucić, żebym kurna najemnika stracił.
W porządku.
Znowu doświadczenie nie zdobędzie, <clears throat> no ale trudno.
Brak energii na magię.
Znowu o, doświadczenia niestety nie dostanie.
Chwileczkę.
Dobra, się kurczę, żeby muszę tutaj podleczyć. Tu jesteś. Dobra. No szkoda się mówi. Bo doświadczenia niestety nie dostanie ten najemnik. Szkoda, bo by się przydało, żeby jednak e, trochę się podekspił, bo jednak kurczę e, tutaj przeciwnicy później, no to będą o wiele silniejsi.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
I jednak jego siła by się bardzo przydała. Bawisz się bardzo. To to szkieleta też podlepszyć.
Trofea to dobra rzecz. W porządku?
O, negocjatorzy stali. Dobra.
W porządku. Mogę to zrobić. To nie powinno się zmarnować.
To ty walcz, ja sobie tu pozbieram.
Trofea to dobra rzecz.
To może się przydać. No proszę.
Szkielet. Jak tam? O kurczę. Świecąca różdżka maga. To jest e, dobra rzecz. Przyda się.
Zaczynam się nudzić. Każdy drobiazg może pomóc. W porządku. Nie mogę biec, dopóki nie odpocznę.
Dobra. Wychodzimy teraz tak. Orka. Dzika. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. No tutaj doświadczenia trochę wpadnie.
Trofea to dobra rzecz.
Niestety, jak zwykle e, przez ten atak tam wtedy na tego ogra zginął.
Gdzie jest mój łup?
Na pewno by się zaatakowało, ale kurczę, w odpowiedniej chwili, czyli nie, że kurczę sam szkielet poleciał, <clears throat> to wszyscy ogólnie na jednego i jakby zaatakowali, no to tam by się wtedy pewno dał radę.
Będzie źle. A masz! Zrozumiałem. Może jest inna droga.
Ale niestety tutaj, kurczę, musiał zaatakować w taki sposób,
Prawdziwy cel! Naprawdę.
musiał w taki sposób zaatakować, że zaatakował sam. A ten kleryk też jeszcze gówniany.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Hmm. To i niestety
Gdzie jest mój łup?
sprawa potoczyła się tak, jak się potoczyła.
No proszę.
Czyli potoczyła się tak, o, że znowu najemnik doświadczenia nie dostanie. Ale trudno. Ale trudno, trzeba tu i... Nawet ta siła im nie pomaga. Fajnie teraz się ten wigor tutaj leczy w tej modyfikacji akurat.
Chwileczkę.
Już się tak nie leczy, że kurczę. Tak jak się leczył ogólnie poprzednio.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Tylko już
No proszę.
leczy się lepiej.
Chwileczkę.
No a w przypadku na przykład jeszcze jak się zrobi tą odnowę na full, no to wtedy dopiero zajebiście ten, to leczenie widać.
W drodze!
Hmm, znaczy w ogóle nie widać, bo kurczę od razu po użyciu magii ma się full e, tego, nie ciebie. Ciebie. Ciebie.
Z trudnością stoję, nie mówiąc już o porzuceniu czarów.
Dobra, ubijesz go.
No proszę.
W każdym razie powinieneś.
Zrozumiałem. Gdzie jest mój łup?
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
No i gitara. No i można powiedzieć, że no cóż, no misja jest wykonana. Pyk.
Mogę to zrobić. W porządku.
Bossa. Rzadka włócznia goblina. Ciekawe.
Mam nadzieję, że to pomoże.
Ja też.
Będzie źle.
No, kurna. Dobra. Elegancko. Misja się wykonało. Tutaj się trochę podrobiło rzeczy. Elegancko. Szkoda, że to już ostatnia misja na e, tym terenie. No ale w sumie przy ostatniej misji się udało tylko ogra pobić. Co prawda najemnik zginął, ale pokonać tego ogra się udało. To jest najważniejsze, że no w sumie bez e, jakichś tam takich dużych komplikacji się sprawę załatwiło. Riwarze! Wow, mieli całkiem niezłe negocjatorów, ale robota została wykonana. Dobrze to słyszę, niech dalej planują swoje ataki, a my pokrzyżujemy wszelkie ich plany. Spoko. My, no oczywiście. Ej, riwarze, riwarze. Dobra, tutaj tak, najemnika trzeba z powrotem wziąć do party. Kurczę, może tym razem nie będzie ginął. E, będziemy robić następne zadanie. Tutaj czy coś jest, kurczę, tutaj dla mnie dobrego? Ta kula ognia, to to może być dobra rzecz, e, bo na pewno będzie to lepsze, kurczę, niż e, to, co ja mam tutaj. Jasnowictwo, to mi się nie przyda. Rzadka włócznia goblina to jest na sprzedaż. E, to sobie weźmiemy. Kwasowy podmuch, ale słaby. Niby we trzech, ale ten kurna damage jest, bym powiedział, gównianym. No tutaj ten zasięg jest fajny, no to jeszcze to będzie spoko. Oj, dobra. Mm, jasnowictwo, to mi się nie przyda. A nawet jeśli to y, dropnie tego jeszcze dużo. Ognista strzała, to mi się nie przyda, to można sprzedać. Y, spowolnienie, to, to też będzie można sprzedać. Y, dobra, jest elegancko, kurczę, ciemne więzy. Magia astralna ma silniejszy ten. siedemdziesiąt procent, tak to jest siedemdziesiąt procent magii astralnej. Na szkielety będzie miała wpływu. Na razie sobie zostawię może. Jeszcze to tutaj jest. Chociaż w sumie, ja wiem.
O dwadzieścia sobie można by podnieść. To, żeby ten szkielet był trochę silniejszym. I też jest o dwadzieścia podniesione, no to kurczę. Cyk. Efekt. Cyk, dobra. trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści efektu. Dobra, i to też sobie weźmiemy. No tutaj jeszcze mógłbym dużo innych tych run powkładać. I dobra. I zadanie zostało wykonane, elegancko. Zadanie zostało wykonane. Następna misja to będą już na misję na Podgórzach. No, najpierw będzie losowe zadanie, potem tam pewno inne e, pierdółki. E, także no będzie tego tutaj dużo do zrobienia, ale to będzie już potem. Na ten odcinek bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Zapraszam też na live'y, na pozostałe materiały na kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia, siemano i cześć!